Może obejrzymy coś?
Nie.
Dobra, no to porozmawiajmy o czymś.
Dobra, obejrzyjmy.
Mio caro l'amore, se tu mi baci.
Ten związek przypomina kabel do ładowarki, który pogryzł pies. Niby jeszcze ładuje. Ale to nie ma prawa tak dalej działać.
A jebnij się w łeb tym pudłem.
Po prostu kiedyś byliśmy szczęśliwi, nie? Teraz nic nie czuję. Nic.
Pojedziemy nad morze. Idziemy plażą 400 kilometrów. Wszystko pakujemy na sanki. Jeżeli nie damy rady, to się rozstaniemy.
Wszystko się wali, a ty mi zaproponujesz wycieczkę?
Mio caro l'amore, è nei tuoi baci.
Źle piszę, źle mówię, źle patrzę.
Mnie przerasta, jak mam zmienić worek na śmieci. Jest strasznie!
Jeszcze kawałek.
No jak mamy zginąć, to niech przynajmniej będzie pięknie.
Ty czasem wiesz, czego chcesz?
Jestem szczęśliwa, jak kalafior mi się zmieści do garnka. No jak tak wiecie, na milimetry, że nie trzeba skrobać brzegów. Trochę teraz nie wiem, jak zejść.
To siedź tam! Przyjdę po ciebie za miesiąc.
Caro l'amore, sei tu che mi baci.
Dlaczego te sanki muszą być takie brzydkie?
Kupiłem najtańsze. Ja nie sądziłem, że się zgodzisz.